Cześć, z tej strony Grzegorz, a to jest następna wersja plików serwerowych pod Minecrafta, a wersja 1.16.4. Na serwer mogą wejść osoby z klientami 1.16, 1.16.1, 2, 3 i 4. Pluginy są takie, jakie tutaj widać. Mouth Me Essentials, Matrix, Message Announcer, Vault Version, który tutaj pozwala na wchodzenie graczy z różnymi wersjami. No World Edit, World Guard, czyli standardowo takie survivalowe plugin, że tak powiem. Wszystko zostało wrzucone na dysk, także można pobierać. Pewnie to będą różne odmiany plików serwerowych. Na razie jest wersja poprzez ViaVersion, także jeszcze będzie pewnie taka zwykła wersja też. Także no, to tylko tyle, taki mały update. No i cześć, hej.